Cześć, tutaj Amar z TekNius, kanału informacyjnego skupiającego się na technologii oraz gamingu. Zapraszam na cotygodniowe wydanie informacji i ciekawostek. W tym tygodniu znów wracamy do XDefiant. Jak w zeszłym tygodniu mówiłem wam, na co narzekają gracze, tak teraz informuję was o nadchodzącym pierwszym sezonie do gry. Wraz z nim do gry trafi frakcja GSK, 3 nowe bronie, nowy tryb Capture the Flag. Sezon pierwszy wystartuje już 2 lipca. Kolejny tydzień i kolejny raz wracamy do Apple. Tym razem powiem co nieco o nadchodzącym iOS 18. Jak już mówiłem 2 tygodnie temu, wraz z aktualizacją do 18 do iPhone'ów trafi AI. Jednak o tym nie wiadomo jeszcze nic. Natomiast wiemy co innego o zmianach takich jak nowy ekran główny z dynamicznymi widgetami i modułową konstrukcją, która ma nam pozwolić na dowolne dostosowanie ekranu głównego. Co nie ukrywajmy, jest naprawdę wielką zmianą w jabłkofonach. Mają pojawić się nowe funkcje prywatności. Według plotek ma się też ukazać nowa aplikacja fitness, zdjęcia mają więcej opcji, centrum zarządzania można dostosować pod siebie, dostaniemy również sygnały ruchu pojazdów. Są to kropki, które mają zapobiec chorobie lokomocyjnej podczas korzystania z telefonu w trakcie jazdy jako pasażer. I to wszystko, co dostaniemy w tej aktualnie wczesnej wersji 18. Posiadacze jabłkofonów, jesteście zadowoleni? W niedzielę 9 czerwca odbył się Xbox Game Showcase, na którym mieliśmy zaprezentowanych naprawdę wiele tytułów, tych, które pojawią się jeszcze w tym roku, ale i tych nadchodzących w przyszłym. Wiele z nich ma pojawić się w dniu premiery w Game Passie, co jest dobrą wiadomością dla subskrybentów. Ja jednak nie o tym. Na pokazie zostały zaprezentowane nowe konsole, gdyż jak się okazało, jest to limitowana edycja Xbox Series X w wersji z 2 terabajtami pamięci masowej. Biała konsola Xbox Series X bez napędu fizycznego oraz Xbox Series S biały w wersji 1 terabajt, czyli to, co dostaliśmy rok temu w wersji czarnej. Czy jest to coś, z czego fani zielonych powinni się cieszyć? Osobiście jako fan marki jestem nieco rozczarowany. Coraz głośniej mówi się o nadchodzących nowych układach graficznych od NVIDIA, a w ostatnich dniach jeden z popularnych informatorów o niku Kopit7 Kimi zdradził nam specyfikację nadchodzących układów graficznych serii RTX 50. Jest tego sporo, więc w opisie filmu zostawiam wam link do artykułu, w którym to znajdziecie pełną specyfikację. Uprzedzam również, że jest to niepotwierdzone przez samą NVIDIA, więc finalnie sama specyfikacja może być nieco inna. Najnowsza aktualizacja do Windowsa 11 wycofana z kanału Release Preview. Wersja 24H2 została wycofana nie z powodu wykrytych wcześniej usterek systemu. Przyczyną wycofania aktualizacji okazują się być problemy z wydajnością.
Jak się okazuje, testerzy narzekali m.in. na błąd związany z plikiem pcasvc.dll, który odpowiada za program Compatibility Assistance Service. Część z nich skarżyła się na wyłączające się gry odpalane za pomocą platformy Steam, a jeszcze inni wspominali o zawieszającym się programie pakietu Office. Digital Foundry postanowiło sprawdzić sześcioletnią już grę od Rockstar Games. Wiecie już, o jakim tytule mowa? Dokładnie, Red Dead Redemption 2. Spece z DF sprawdzili, czy gra jest w stanie działać w 60 klatkach na konsolach obecnej generacji. Do testu użyli peceta o niemal identycznych parametrach co konsole i jak się okazuje, według ich testów obecne konsole udźwignęłyby grę bez trudu. Co lepsze, Digital Foundry udowodniło, że Rockstar nie musiałoby się nawet specjalnie starać, aby większa płynność została dodana do tytułu. Jednak czy gwiazdy rocka zdecydują się na update gry? I czy będzie on darmowy, czy trzeba będzie dopłacić? Tego niestety nie wiemy. Ekskluzywność gier od Xbox powoli umiera. Zgodnie z zapowiedzią Phila Spencera z początku roku, a po Xbox Game Showcase wujek Phil ogłosił, że więcej tytułów trafi na konkurencyjne platformy takie jak PlayStation 5 czy Nintendo. Z jednej strony, patrząc po wynikach sprzedażowych konsol zielonych, zmiana taktyki jest dość sensowna, jednak z drugiej strony są posiadacze konsol, których ta informacja nie ucieszyła i dali to dobitnie do zrozumienia, gdy Fallout 76 zbombardowali obóz prezesa atomówkami. Sprawa nie jest łatwa i nie zmienia to faktu, że jeszcze kilka lat temu graczom obiecywano co innego, a przejmowanie studiów takich jak ZeniMax czy Activision miało zapewnić wzrosty. Jednak czas i poniesione koszty z ostatnich lat pokazały, że strategia korporacji musi ulec zmianom. Wiem, że już wcześniej mówiłem o Apple'u, ale wierzcie mi, nie piszę tego w jeden dzień. No dobra, ale co wyszło tym razem? Otóż Apple i OpenAI, firma odpowiedzialna za czata GPT, zaczęły współpracę, dzięki której posiadacze jabłkofonów i aktualizacji do iOS 18 będą mogli swobodnie korzystać ze sztucznej inteligencji. Mógłbym na tym skończyć, jednak jak się okazuje, OpenAI za tą współpracę nie dostanie złamanego grosza. Przynajmniej w teorii, bo w praktyce dostają całą masę odbiorców, dzięki którym będzie można rozwijać AI dalej. Nie zapomnijmy o tym, że sztuczna inteligencja trafi jedynie do iPhone 15 Pro oraz 15 Pro Max. A wy co sądzicie o tej współpracy? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. PS5 dostaje nową aktualizację systemu, a w niej pomoc w grze dzięki wygenerowanym fragmentom rozgrywki innych graczy. Większa integracja z Discordem, co ma się przełożyć na bezpośrednie dołączanie do czatów prosto z konsoli oraz udostępnianie profilu PlayStation Network w dowolnej aplikacji do przesyłania wiadomości bądź w apkach społecznościowych. W tym tygodniu mieliśmy również spory wyciek danych z Epic Games Store, dzięki któremu dostaliśmy potwierdzenie o zmierzających na PC Red Dead Redemption oraz The Last of Us Part 2. Pomimo szybkiego działania Epica dane można wciąż znaleźć w sieci, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, by dowiedzieć się czegoś więcej, to zapraszam do szperania.
Znów wracam do Huawei, gdyż jak się okazuje HarmonyOS pobił właśnie iOS-a. Tak, dobrze słyszycie, system od Huawei jest popularniejszy od Apple'owego. Jednak jedynie w Chinach, co nie zmienia faktu, że korporacja może uważać to za mały sukces. Oczywiście na popularność tego systemu wpływa również fakt taki, że chiński rząd nakłada coraz więcej sankcji na technologię Jankesów oraz zakazuje używania telefonów z nadgryzionym jabłkiem, jeśli praca obywatela Chin jest powiązana z tamtejszym rządem. Jeśli Huawei dalej będzie tak napierał w Chinach, to Apple może stracić duże pieniądze, gdyż jak wiemy rynek chiński jest mocno pożądany nie tylko w świecie smartfonów, ale również ogólnie pojętej technologii gamingu. Samsung znów zrobił nieco szumu wokół siebie i swoich produktów. Mowa o nadchodzącym Samsung Galaxy Watch FE, zegarku, który na polskim rynku w sprzedaży ma się pojawić już 26 czerwca, a przewidywana cena na półce w sklepie ma oscylować między 850 a 1000 zł, więc całkiem przystępnie. Rozmiar urządzenia to 40 mm. Będzie dostępny w trzech kolorach: czarnym, srebrnym i różowym złocie. Wyświetlacz to Super AMOLED o średnicy 1,2 cala, dostanie moduł NFC do płatności zbliżeniowych, będzie można nim również zrobić analizę składu ciała, zmierzyć tętno oraz ma się pojawić funkcja EKG. Nie wiemy natomiast nic, jeśli mowa o czasie pracy. Na koniec mam dla Was dość komiczną informację, bądź nazwijmy to ciekawostkę. Otóż Mark Cerny, główny projektant konsol od Sony, w ostatnim wywiadzie dla serwisu Games Industry przyznał się, że jest mocno zaskoczony tym, że gracze wybierają granie w płynniejszych 60 klatkach na sekundę niż obowiązujący do dziś standard 30 klatek w lepszej oprawie graficznej. A przypomnę Wam, że zarówno Sony, jak i Microsoft zapowiadały, że 60 klatek na sekundę będzie standardem w tej generacji konsol. Chociaż takie frazesy padały i przy PS4 oraz X1, a czas i życie wszystko zweryfikowały. To wszystko w tym tygodniu. Serdecznie dziękuję za obejrzenie odcinka. Zostawcie po sobie komentarz, łapkę w górę lub w dół i do zobaczenia za tydzień. Cześć!